Sprzedaż jest najbardziej podniecającą rzeczą, którą można robić w ubraniu.
Ja mam duże obawy przed sprzedażą i często się tak trochę boję tego i unikam.
Jest typ klienta, który będzie ci 2 godziny pierdolił o dupie Maryny, a po tych 2 godzinach sam przejdzie do tematu.
Ale to chodzi o w ogóle praktykowanie tej sprzedaży, co nie? I takiego negocjowania w sumie.
Kto nie skacze? Ten z policji. <laughs>
Up, up.
A propos policji. Sprzedawanie. <laughs>
Zacznij sprzedawać.
Ty sprzedajesz, ja sprzedaję, wy też sprzedajecie. Wszyscy sprzedają.
Wszyscy sprzedajemy.
Wszyscy sprzedają, dzisiaj wam to udowodnimy. Zaraz po kawce.
Tak, o, kawa, właśnie.
Czekaj, mogę tym razem ja?
Możesz, pewnie, stary.
Dobra, spróbuję coś o niej przeczytać, oprócz tego, jaki ma smak, nic o niej nie wiem. Dobra, to jednak potem mów.
To jest kawa Miga Coffee Roasters. Bardzo ma ładną etykietę i reklamowała się u mnie na Instagramie już kilka razy i w zasadzie bardzo chciałem ją kupić, ale jakoś nigdy nie byłem zachęcony. Do momentu, aż znalazłem ją na sklepie Coffee Desku, z którego zamawiam często swoją kawę. I to jest Everyday Flower, czyli tak samo jak mieliśmy kilka odcinków wcześniej Everyday Drip, tak to dzisiaj mamy Everyday Flower. Więc taki typowy kwiat.
<laughs> Czy ona będzie kwiatowa? Okej, zobaczymy.
Zobaczymy, no tak się reklamują. Ja ją przeleję i...
Jak coś, to Coffee Desk nie sponsoruje tego odcinka, a mógłby. Dlaczego każdy sprzedaje?
No bo każdy w sumie ma coś do zaoferowania i nawet jeśli idziesz na rozmowę rekrutacyjną, to też sprzedajesz siebie. Więc sprzedajesz siebie jako produkt, sprzedajesz swoje usługi, sprzedajesz swój produkt. W zasadzie to cały czas sprzedajemy coś komuś, nawet przekonując kogoś do czegoś, to też jest jakaś forma sprzedaży. Więc nauczenie sobie dobrego nawyku wypowiadania się i reklamowania jest czymś dobrym, żeby osiągnąć jakieś efekty i to, czego chcemy w naszym życiu. Więc nawet chociażby, jak przekonać swojego swoje małe dziecko, żeby zjadło kaszankę na śniadanie, nie? No musisz mieć umiejętności sprzedawcy lub negocjacyjne, żeby powiedzieć mu, że warto, nie? Dlaczego warto, no?
Już widzę, jak ludzie sobie wyobrażają, nie wiem, mama, ojciec mówi do synka: zobacz na tą fantastyczną kaszankę. <laughs> Jeśli ją zjesz, wyjdziesz na dwór. Jest przepyszna, jest wartościowa. Słuchaj, naprawdę limitowana edycja.
No tak.
Bo ludzie sobie tak wyobrażają sprzedaż, a sprzedaż tak nie wygląda.
Tak sobie wygląda sprzedaż.
<laughs> What the fuck?
Tak myślę, że wygląda stereotypowy obraz sprzedaży.
Kojarzysz telezakupy Mango?
Tak.
No to ludzie myślą, że tak to wygląda. To tak nie jest. To jest jakby zupełnie coś innego.
Mhm.
Sprzedaż jakby jest stricte zdobywaniem zaufania i mówieniem: słuchaj, ja uważam, że mój produkt w tej kategorii, którą ty szukasz, jest najlepszy. Nie, że jest najlepszy w ogóle, bo to jest w ogóle najgorszy błąd, który można popełnić, ale jakby w tej kategorii. I bycie na tyle uczciwym, że jeśli wiesz, że ktoś szuka czegoś innego, no to mówisz mu, no nie, no to jednak mój produkt nie.
To prawda.
Nie? Bo sprzedaż nie jest wciskaniem.
Mhm.
Po prostu. Przede wszystkim powiem to, sprzedaż jest najbardziej podniecającą rzeczą, którą można robić w ubraniu.
Mhm.
Dziękuję za to zdanie Fryderykowi Karzełkowi, który uczył mnie sprzedaży. Jest fantastyczne, kocham je, bo to jest prawda. Bo patrz, co ty musisz zrobić, żeby sprzedać? Nie? Musisz mieć z kimś więź. Musisz nauczyć się szybko budować z kimś więź. Po prostu. Znaleźć cechy wspólne, zrozumieć tą osobę. To jest niesamowite. Nie chodzi o to, żeby nią manipulować, tylko żeby ją zrozumieć.
Mhm.
I zobacz, na co dzień ludzie mają problem, żeby zrozumieć drugiego człowieka. Jak nauczysz się sprzedaży, to masz to... Czasami widzisz po pierwszych paru słowach, kim jest.
Mhm.
I to jest fantastyczne w skillu sprzedażowym, że on się w ogóle sprzedaje na co dzień, nie?
Mhm.
Bo wiesz, że, nie wiem, ta osoba jest takim typem osobowości, a dla tej osoby ważne jest to. I zależnie od tego, no po prostu jeśli to wiesz, to jesteś w stanie lepiej się z nimi komunikować. I ja bardzo cenię sobie skill sprzedażowy, bo na przykład ja dużo dopytuję dzięki temu ludzi. Czyli nie mówię im o tym, jak zajebiste rzeczy robię, tylko chcę się interesować nimi, bo to jest podstawą sprzedaży. Im więcej wiesz o kliencie, tym będziesz bardziej efektywny. I tak, tu przykład. Rozmawiam sobie z moim wspólnikiem i mamy jakiegoś wspólnego znajomego i ja jestem na tyle dociekliwy, że ja pytam, no po prostu dużo pytam ludzi. I mimo, że mój wspólnik zna tego człowieka o wiele dłużej, to się dowiedziałem, że ten człowiek lubi to, jest za partią X, działaczem gdzieś. Powiedziałem to wspólnikowi, a on takie, o, nie wiedziałem. A ja właśnie już taki mam nawyk związany też z tą sprzedażą i taką myśl w głowie, że im więcej wiesz o kimś, tym potem po prostu prawdopodobniej no, zwiększasz prawdopodobieństwo, że mu sprzedasz.
No bo tak jest w zasadzie, no.
No, że po prostu to wchodzi w nawyk. I to jest bardzo fajny nawyk.
Mhm.
Ja bardzo go sobie cenię.
Ale to jest właśnie też rozwiązywanie takich supłów pomiędzy ludźmi i wiesz, w zasadzie to każdy przychodzi ze swoim kłębkiem i tak, wiesz, wymieniacie się jakimiś poglądami i wiesz, znajdujecie te nici powiązania, które są wspólne w zasadzie, nie? Czyli wymieniacie się tak naprawdę i dzięki temu, że rozmawiasz, wymieniasz jakiś dialog, to rozumiesz drugą osobę i łatwiej jest zrozumieć jej potrzeby w zasadzie, to jak osoba ta myśli i tak dalej, nie? Dopasować w ogóle tą usługę, tak jak wspomniałeś, czy moja usługa jest dla ciebie odpowiednia, czy może jednak nie, co nie? I to jest zrozumienie tych potrzeb i zrozumienie w ogóle klienta. Więc no, dla mnie jest...
Cytat, który będzie po prostu gdzieś. Sprzedaż jest sztuką zrozumienia. Zapomnieliśmy wam powiedzieć, że aromat i smak tej kawy poznacie na końcu filmu.
A my tutaj sobie zapisujemy po prostu nasze uwagi dotyczące właśnie tej kawy, żeby potem tego nie zapomnieć. Mam takiego znajomego, który fantastycznie sprzedaje swoje filmy. On już zrobił paręnaście planów filmowych, zawsze przychodzą do niego ludzie i zawsze robią całą robotę za darmo. Tak dobrze on sprzedaje te swoje filmy i tak dobrze buduje atmosferę na planie.
Mhm.
Nie? Czyli na poziomie <laughs> produktu i marketingu i sprzedaży wszystko fantastycznie u niego działa. Mimo że jest człowiekiem, który jest artystą. On totalnie brzydzi się takimi rzeczami jak, wiesz, wpływanie na ludzi i tak dalej, a nie widzi w sobie tego skilla sprzedażowego. I prawdopodobnie ogląda nas wiele osób, które myślą, że nie lubią, nie potrafią sprzedawać, źle im się to kojarzy, a tak naprawdę robią to na co dzień i nawet tego nie zauważają. Powtórzę to jeszcze raz, powiedzieliśmy o tym wcześniej, ale chciałem to tak właśnie zaznaczyć, że zastanówcie się, czy faktycznie jak nie rozmawiacie z ludźmi, czy w pewnym momencie nie macie daru przekonywania i daru słuchania, który wykorzystujecie do tego, bo mniej więcej tym jest sprzedaż.
No wiesz, no ale nawet na poziomie codziennym tak naprawdę, wiesz, jeśli chcesz, masz swoją ulubioną restaurację i za każdym razem wychodzi na to, że ktoś wybiera inną restaurację, bo nikt nie może się przekonać do tej, co ty masz, a w zasadzie to może być zajebista. To może masz niewypracowane wystarczająco dobrze nawyki słuchania potrzeb i sprzedawania, żeby przekonać osoby do tego, żeby poszli do tej restauracji, którą ty chciałbyś wybrać, nie?
Mhm.
Chociaż raz przynajmniej. Więc może to jest coś do pomyślenia. No ale w zasadzie, wiesz, czekaj.
Ale sorry, że ci się wtrącę, ale totalnie tak jest. Patrz, ktoś mówi, idźmy do tej restauracji, bo to i to.
No.
A ty po prostu podajesz swój argument, kontrargument. Nie, idźmy do tej, bo to i to. A jakbyś wziął, bo ta osoba powiedziała ci dlaczego.
Mhm.
Jakbyś wziął jej dlaczego, bo ona chce iść do tej i wkleił to do swojej restauracji, zakładając, że ona to ma, bo tu uczciwość jest bardzo ważną kwestią, to ona by powiedziała, ej, w sumie jeśli tam to też jest, no to faktycznie tam chodźmy.
Tak, na przykład tiramisu, nie?
Tak, dokładnie. Ktoś mówi, właśnie chodźmy.
Potrzebuję, tam jest tiramisu, nie? A mówisz, a tobie bardziej zależy na głównym daniu i wiesz, że tam jest lepsze. Więc mówisz, ale chodźmy tutaj, tam też jest dobre główne danie i też tiramisu, nie? Więc chodzi o przedstawienie wartości, korzyści dla obu stron.
Dokładnie. Jaka była twoja pierwsza sprzedaż?
A, ciekawe to jest. No, pierwsza sprzedaż, nie wiem, chociażby nawet sięgając do lat mojego 13 chłopca, to 13-letniego chłopca. <laughs>
To bardzo źle brzmi nadal. Tak?
Chodzi o Michała, który miał 13 lat. <laughs> Czyli mnie. Pierwsza moja sprzedaż była na osiedlu, gdy chodziłem z gazetami i sprzedawałem. Pukałem do drzwi i mówiłem w niedzielę, siema, mam gazety. I chodziłem i sprzedawałem te gazety. To były pierwsze.
Ej, wiesz, że ja też chodziłem z gazetami?
Tak, no nie wiedziałem. To jest pierwsza moja styczność ze sprzedażą w zasadzie.
Ej, fajne, fajne.
Ale wtedy czułem się bardzo skrępowany z tym sprzedażą i tym, jak można sprzedawać i że w ogóle muszę sprzedawać.
Ale najbardziej...
Zresztą, czy można coś takiego nazwać sprzedażą? Mój experience jest taki, że podchodziłem do ludzi, siema, chcesz gazetę?
No tak, no wiesz, no ja pukałem do drzwi, nie? Mam gazetę dzisiaj, dzisiejszą, świeżą, w niedzielę, nie? Rano, sklepy zamknięte w Norwegii. Dobra, ale moja pierwsza sprzedaż tak trochę, najbardziej świadomie, gdzie ten skill zaczął się formować, to było, gdy jestem w Ognistym Starcie i tam była jedna część, która była bardzo przeznaczona tylko sprzedaży i musiałeś sprzedać jedną, jedną rzecz, którą masz w domu. Może to być książka, może to być ubranie, cokolwiek. Chodzi o wyuczenie się i przełamanie tej bariery w sprzedaży, czyli gdy masz tą książkę do sprzedaży, to musisz ją wystawić, opracować sobie proces w zasadzie sprzedaży i określić, jak chcesz tą książkę zrealizować w sprzedaży, nie? Musisz zrobić zdjęcia, ogłoszenie, wystawić to, później spotykać z tą osobą i sprzedawać to. No i te wszystkie czynności mają cię przyzwyczaić albo przełamać te pierwsze lody do tego, że sprzedaż jest okej. Jeśli ktoś potrzebuje jakiejś usługi lub tego towaru, to przyjdzie i zapyta o nią, co nie? I poda swoją cenę, nie? Lub swoją wartość. Dla niej też, dla tej drugiej strony to ma wartość. Więc ja mam duże obawy przed sprzedażą i często się tak trochę boję tego i unikam. Ale no właśnie chodzi o to wypracowanie tego nawyku i przełamanie tych pierwszych lodów, żeby...
Nie no, co ty, sprzedaż jest fantastyczna. Ja kocham sprzedaż.
Jest fantastyczna, nie?
Ostatnio mieliśmy właśnie z moim wspólnikiem Kajetanem taką sytuację, gdzie ja ciągle drążyłem pewien temat z potencjalną klientką. Ostatecznie stwierdziła, że po prostu cena nie jest w porządku, ale ona podawała jakieś argumenty, a ja takie, no słuchaj, no okej, ale przecież to działa tak, tak i tak. I jej tłumaczyłem. I ona tak dwa razy się przełamywała i sama wracała do tego, że ej, dobra, to może wyślij mi jednak tą ofertę i tak dalej. I to jest fantastyczne, nie?
Mhm.
Że po prostu w tym ferworze rozmowy potrafisz kogoś na tyle zrozumieć, nie? Że on, wiesz, mimo że na początku był na nie, zmienia swoje zdanie. To jest fajne. Ale w ogóle a propos tego ćwiczenia, które powiedziałeś z ognistym startem, to ja mam taki case bardzo fajny. Ostatni. Miałem jakiś stary aparat, chciałem go sprzedać. I wystawiłem go gdzieś tam na OLX-ie, coś tam napisałem, miałem to gdzieś. Miałem takie, dobra, może ktoś kupi, nie? Już się na tym nie skupiałem. Ale jakoś tak się złożyło, że napisał do mnie znajomy: siema, słuchaj, bo mój syn chciałby nauczyć się fotografii, może byś mu coś pokazał, na godzinkę coś ten, blisko ciebie. Ja powiedziałem, dobra, no tam godzinka, nie zbawi mnie. Ale coś mnie tknęło, stwierdziłem, a wezmę ten aparat. Bo ja wiedziałem, że oni będą mieli jakiś swój, ja stwierdziłem, dobra, znam ten sprzęt, a akurat chcę go sprzedać, to może, nie wiem, może akurat będą potrzebować, cokolwiek. I idę tam, właśnie działam z nimi, pokazuję różne rzeczy, no i tak napomknąłem tylko, że no akurat Będę sprzedawał ten aparat. Oni mieli jakiś taki totalnie stary aparat, a ten mój to w porównaniu to nawet nowy, można by powiedzieć, bo bardzo fajna lustrzanka. I 2 dni chyba po tym spotkaniu, gdzie ja im tam wszystko pokazałem, a propos fotografii i tak dalej, i też używałem swojego aparatu, napisał mi ten znajomy, to co, to może chcesz sprzedać mi ten aparat, <laughs> nie? Tak sam z siebie. I dokładnie to jest sprzedażą. Sprzedania?
Pokazałeś swoją ofertę, nie? Tutaj jakbyś miał sklep i ktoś wchodzi do niego i ogląda, co masz do zaoferowania i wychodzi, nie?
Tak.
I później wraca do niego.
Ale to z mojej strony, przyznaję, też był troszkę marketing, bo troszkę wykorzystałem coś, co nazywa się ekonomią wdzięczności. Czyli ja tak nie szedłem tam z tym założeniem, że opchnę im aparat, tylko szedłem tam po prostu, bo mnie poprosili, żebym im coś pokazał. No to ja im pokazałem, nie? I akurat po prostu miałem swój aparat, który akurat sprzedawałem, nie? Znaczy chciałem sprzedać. I oni, zgaduję, że po prostu to, że ja im pomogłem, sprawiło, że to może też on, ten znajomy czuł jakąś potrzebę, żeby się odwdzięczyć, a akurat stwierdził, a może akurat mi się przyda aparat, nie? Więc to jest fajne.
Albo faktycznie szukał tego aparatu, wiesz, realnie, nie?
Chciałem powiedzieć o swojej sytuacji, gdzie pierwszy raz sprzedawałem.
Pierwsza sprzedaż?
To pamiętam, jeszcze chwilę zanim otworzyłem działalność, albo kiedy już ją otworzyłem, poszedłem do jakiejś firmy na zasadzie, no znajomy znajomego ma firmę i może by potrzebował marketingu, czy tam wideo marketingu właściwie, bo ja robię wideo marketing.
Mhm.
I pamiętam, straszna to była rozmowa, okropna to była rozmowa, bo gość totalnie nas zlewał, zmieniał temat, w ogóle nie interesowało go to, co mamy mu do powiedzenia. A na koniec powiedziałem, no w sumie, no to nie wiem, no to ja bym ci zrobił coś, nie wiem, za x tysięcy, on takie, mam 700 złotych.
Okej.
Nie? Ja byłem taki, pamiętam, wzburzony bardzo, że jak on mógł się tak zachować?
Mhm.
Jak on mógł nas tam nie słuchać, bo ja mu coś mówię, a on nagle zmienia temat na, a wiecie, byłem ostatnio w Szwecji. Nie? A dzisiaj już rozumiem, że wszystko, co się tam zdarzyło, to była moja wina.
Mhm.
Bo typ miał podejście relacyjne. Generalnie może... Ja nie wzbudziłem w nim żadnego zainteresowania, tylko pierdoliłem jakieś kocopoły.
No tak. Mhm.
I zrobiłem te wszystkie podstawowe błędy, które robią ludzie przy sprzedaży. Czyli próbowałem coś wcisnąć i patrzyłem na swoją korzyść, a nie jego korzyść.
Mhm. Czyli co najlepiej byłoby zrobić w takiej sytuacji?
Spytać się, czy on w ogóle tego potrzebuje, jakie ma wyniki, słuchać go w ogóle.
Mhm. Mhm.
Bo skoro...
Może w tej historii byłoby coś takiego, co mógłbyś, wiesz, wykorzystać tak naprawdę później, nie?
Tak. Poza tym jest typ klienta, który będzie ci 2 godziny pierdolił o dupie Maryny, a po tych 2 godzinach sam przejdzie do tematu. I to był ten typ klienta. Spotkałem 2 razy taką skrajność. U niego i jeszcze u jednej klientki, tylko że przy tamtej klientce ja już wiedziałem, już byłem wyedukowany, bo zrobiłem sobie szkolenie ze sprzedaży jakieś sensowne i wiedziałem, że ja jej muszę jej dać popierdolić, bo ona dosłownie całe życie mi opowiedziała w tych 2 godzinach.
Mhm.
Ja wiedziałem, że ja muszę po prostu słuchać i ona po 2 godzinach sama stwierdziła, dobra, to co robimy?
No dobra, ale myślę, że też zależy od też grupy docelowej, której masz, bo w zasadzie pierdolenie przez 2 godziny może stracić twojego czasu dużo więcej niż gdybyś wybrał.
No jeśli ostatecznie sprzedaż?
No zależy, co nie?
No jeśli to ma być produkt za 5 dych, no to nie, no to wiadomo, tylko że moje produkty raczej, wiesz, no to zaczynają się od jakichś paru tysięcy, nie?
Jeśli. No dokładnie. Ważą inną skalę.
No, czy od 1000.
No tak, ale wiesz, o to właśnie do tego zmierzam, że właśnie klasyfikowanie tego klienta w zasadzie, do której grupy docelowej idziesz i zrozumienie, który klient jest w tej grupie, co nie? No nie wiem, powiedzmy, że w branży marketingu może być taki typ klienta, który potrzebuje dużo się wygadać i w zasadzie tam masz półkę cenową już dużo wyższą, więc ten klient kupuje dużo dłużej i zrozumienie całej tej ścieżki realizacji tego zadania, więc tutaj wracamy do tego procesu w zasadzie, żeby rozbić ten proces klienta, zrozumieć tego klienta od początku, kim on jest, tego buyer personę, rozłożyć tą ścieżkę zakupową i zobaczyć, czego on potrzebuje, jakie masz punkty styczności z tym klientem, co nie?
Wiesz co, ja podchodzę trochę inaczej, no.
Bo zobacz nawet na przykładzie tej kawy. Mi się pokazała ta kawa na Instagramie kilka razy. W ich sklepie nie była ona wystarczająco atrakcyjna. Ale już znałem tą kawę i wróciłem do Coffee Desku i patrzę, o.
O.
Zamawiałem akurat kawę, mówię, kupuję, nie? I wiesz, i zobacz, rozłożyliśmy ten proces na kilka elementów. Instagram, punkty styczności. Kilka razy musiała się pojawić ta kawa, żebym ja zakotwiczył w ogóle, że to jest fajny produkt. Wszedłem, mówię, nie, nie tym razem, nie? Następnym razem po kilku tygodniach wchodzę, kupuję kawę od mojego producenta albo no, z sklepu. Jest ta kawa. Dobra, biorę, nie? Zachęciła mnie. Więc jakby to jest też zrozumienie w ogóle tego procesu zakupowego też klienta. Też myślę, że to jest istotne. No i zrozumienie, jaki klient dominuje w tej branży, bo jeśli to jest krótki proces decyzyjny, to w zasadzie dobra, jest git, lecimy dalej, nie? I nie musisz tak dużo bardzo się zaangażować w tą rozmowę, ale są klienci, którzy tego wymagają, więc myślę, że to są jakieś atrybuty, jakieś cechy tego twojego odbiorcy, które też warto, na które warto zwrócić uwagę.
Tak. Ja nie patrzę tak analitycznie jak ty. W sensie, chciałbym tylko wspomnieć, a propos tego, że widziałeś tą kawę, a potem ją kupiłeś, no to jest to, o czym też wspomniałem, czyli marketing, który ma ułatwić sprzedaż, nie?
Mhm.
Czyli tworzenie punktów styku. Czyli parę razy musisz coś zobaczyć albo kogoś, żeby w końcu, tak jak ci puści coś sprzedażowego, pomyśleć, może.
Zakotwiczyć. Siedzę, nie?
Ale to chciałem tylko wytłumaczyć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja nie podchodzę tak analitycznie. To znaczy, wiesz, jeśli robię to w necie, jeśli mam komunikację jeden do wielu, czyli social media na przykład, czy strona internetowa, czy jak teraz robimy film, to tak, to lubię sobie pomyśleć o tym. Ale ja zawsze chcę doprowadzić do rozmowy jeden na jeden. Dlaczego uważam, że to ma wartość? Dlatego, że ty widzisz tą osobę, ty widzisz, jak ona się zachowuje i po paru rzeczach, dosłownie spytasz się, ile mamy czasu.
No tak.
Mamy 5 minut, wiesz, że to jest osoba konkretna. Nie wiem, albo mamy 15 minut, 37 sekund, to wiesz, że to jest może osoba bardziej analityczna.
Mhm.
Jak ktoś ci powie, a ile czasu potrzebujesz, to wiesz, że to jest osoba bardziej empatyczna.
Dobra. Ale stary, zobacz, jeszcze raz, wracam do tego, co też powiedziałem a propos atrybutów tego klienta, w której branży jesteś, nie? I te cechy tych klientów, bo jeśli jesteś w jakiejś branży, to prawdopodobnie dominują tam jakieś cechy klienta i klientów, więc im bardziej zrozumiesz, że ten klient jest tam, w tej branży, powiedzmy w branży IT jest jakaś specyfika grupy odbiorców, to możesz dopasować swoją ofertę i całą swoją ścieżkę klienta do tego, żeby pasowała jego stylu komunikacji, jego odbiorców.
No.
Więc ty nie musisz produkować 5 różnych ścieżek, tylko robisz jedną lub dwie ścieżki do jednego typu odbiorcy albo do dwóch, co nie? Którzy dominują w tej branży. I wtedy wiesz, że ten klient potrzebuje tylko 5 minut. I ty powinieneś skonstruować swój sposób komunikacji i rozmowę tak, żeby ona się zmieściła w 5 minut, a nie żebyś ty był gotowy na rozmawianie i słuchanie przez 2 godziny, żeby zrozumieć w ogóle, co on chce, gdy ten klient generalnie wie, czego chce i potrzebuje dużo krótszej ścieżki decyzyjnej. Więc no mówię, myślę, że to też określenie tego procedurowania jest dość dobrym argumentem do tego, żeby lepiej sprzedawać, nie?
Dobra, ale to, o czym ty mówisz, bardzo sprawdza się jakby w sprzedaży w internecie, nie? A nie zawsze taką sprzedaż prowadzimy, to jest jedna rzecz.
Mhm.
Druga rzecz, klient nie zawsze wie, czego chce. Po to jest sprzedawca, żeby mu doradzić.
No.
Dlaczego? Bo prawie każdy rynek w tym momencie jest tam jakaś konkurencja. I klienci często nie wiedzą, co mają wybrać i sprzedawca jest nikim innym jak doradcą.
No tak, to prawda.
Nie? I jeśli akurat trafi mu się klient, którego on zrozumie i dla którego będzie produkt, który on sprzedaje, no to wtedy kończy się sukcesem, tak? Ale znowu, ja myślę, że to nie polega na tym, że klient wie, czego chce, tylko właśnie po to jest sprzedaż, żeby mu w tym doradzić, żeby pokazać, że to rozwiązanie w jego przypadku jest najlepsze.
Czyli co osoba, która dzisiaj słucha, mogłaby zrobić dzisiaj, żeby nauczyć się sprzedawać lub lepiej zrozumieć sprzedawcę?
Mam swoje ulubione ćwiczenie. Idziesz do kawiarni i prosisz o zniżkę. Jakąkolwiek. To nie jest istotne. Chodzi o to, żeby mieć to poczucie, że nie robisz, po pierwsze, nie robisz nic złego,
Mhm.
a po drugie, żeby dyskutować z tą osobą. Dlaczego? Możesz się spytać, dlaczego mam dać ci zniżkę? Ja zrobiłem raz tak, właściwie parę razy i wiesz, idę i mówię, co musiałbym zrobić, żeby dała mi pani zniżkę? I on takie, nie wiem, no ale takie, dobra, to umówmy się, jak kawa będzie mi smakować, to przyjdę tu drugi raz i kupię i kawę, i pączka. Nie? No i tak dostałem zniżkę na kawę.
Ale to chodzi o w ogóle praktykowanie tej sprzedaży, co nie? I takiego negocjowania. W sumie tutaj jest bardziej negocjacja niż sprzedaż, ale też jest sprzedaż.
To równie dobrze może być, jeśli jesteście facetem, singlem albo kobietą singielką, to możecie podchodzić do płci przeciwnej lub tej samej, jak tam lubicie, <laughs> i zarywać.
No.
Po prostu. Nie? Bo musisz wtedy sprzedać siebie.
Ale nie musisz przychodzić i mówić o ożeń się, tylko możesz mówić o czymkolwiek.
Nie, no. Właśnie to ludzie starają się zrobić w sprzedaży, znaczy myślę, że tak polega sprzedaż, że podchodzisz siema kup, ale to do ludzi nie podchodzisz siema ożeń się ze mną.
No.
Ale to jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. W momencie, kiedy podchodzisz do osoby właśnie, <laughs> powiedzmy, zarywać, nie? To musisz mieć pewność siebie.
Mhm.
Tak samo jak sprzedajesz jakiś produkt czy usługę, musisz być pewien, że to jest dobry produkt albo usługa, bo inaczej nie sprzedasz, bo nikt ci nie uwierzy, jeśli sam w to nie wierzysz.
No i wracamy do kawy, bo w sumie obiecaliśmy, że będziemy mówić o tym, co czujemy w tej kawie.
Zawiodłem się. Zawiodłem się. Niczym dla mnie nie pachnie.
Zapowiadała się lepiej.
Poczułem może nektarynkę i poczułem, nie wiem dlaczego, jak to piłem tą kawę, poczułem bratki. Wiesz, czym są bratki?
Okej. Okay. Kwiatki, takie rozkwitające.
Tak. W ogóle kocham legendę związaną z bratkami, nie wiem, czy ją znasz.
Każdy kwiatek jest rozkwitający, ale...
Legenda z bratkami jest związana taka, w wielkim skrócie, że było dwóch braci. Oboje mieli te bratki. Doszło do sytuacji, gdzie jeden z braci był zagrożony, a drugi mi się o tym dowiedział i ruszył mu na pomoc, ale dowiedział się dlatego, że te bratki zmieniły kolor. Dlatego nazywają się bratki.
Bratki, czyli kwiat. Trochę kwiat, może też się sugestywnie zasugerowałeś kwiatem.
Tak, bo wcześniej powiedziałeś, że kwiatowe, nie?
No tak, to prawda. No jak dla mnie w sumie to trochę takie suszone owoce, orzech, rodzynka też tam wysłałem, no i migdał. Ale też zgadzam się z tym, że ona nie jest taka mega nietypowa. Bardziej bym powiedział, że coś taka zwykła. Nie wiem, jak zza kamery.
Smakuje kawą, ale taką łagodną.
Łagodna kawa, nie?
Smakuje kawą łagodną.
No. Dobra, no zwykła kawa. Dobra, jest okej, dobra na taki codzienny kwiat, przelew.
<laughs> Możecie napisać w komentarzach, co sprzedajecie. <laughs>
Jaką kawę pijecie? Dajcie znać. Dzięki za dzisiaj.
To co? Dziękuję.
Peace and love.